Dobra, proszę, panie Gaben, mogę kosę? Bo ja bym w C S dwa pograł takim M dziewięć marmurkowy gradient, proszę. What? Dzięki bardzo Ferrari za rajda, piona dla ciebie się ma, żółwik dla ciebie się ma, tysiąc pięćset bitrate'u, wypierdziela właśnie streama w tym momencie, idziemy dalej, lecimy dalej. Ale gówno, dobra, nic, jeszcze otwieram teraz naraz te skrzynki, dobra, zamknij. O! Co jest? Co jest? Siemka, dzisiaj wyjątkowo coś innego niż Valorant, ale na streamie jak otwierałem skrzynki, to to co mi wypadało przechodzi ludzkie pojęcie, więc musiałem wam to pokazać i wstawić na YouTube'a. Chciałem jeszcze tylko przypomnieć, że wszystko to co było w tym odcinku, no to zobaczysz na moim Twitchu. Streamy codziennie, wieczorami od siedemnastej trzydzieści, a w sobotę i niedzielę od jedenastej rano. Wbijaj tam, zostaw followa, a my lecimy już do naprawdę niesamowitego filmu. Dzisiaj zrobimy oppening dziesięciu skrzynek. Dobra, od, idziemy w rynek społeczności. Eee, społeczność, rynek i kupujemy Chroma dwa. Dobra, zróbmy tak, e, Chroma dwa, siedem szesnaście. Kup. Dobra, ile chcesz kupić? osiem. Ile kurwa? Dobra, nie, to jednak taka jedna, taka jedna wlatuje. Dobra, proszę, panie Gaben, mogę kosę? Bo ja bym w C S dwa pograł takim M dziewięć marmurkowy gradient, proszę. Wow! Co jest? Ej, co jest? Co jest? Co jest? Co? Co? Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? StatTrak jeszcze w dodatku? Lekkie zużycie. Ja nie mogę. Co jest? Ile to kosztuje? Pierwsza skrzyneczka. No Chroma dwa oddają ewidentnie wam powiem. Ale jest piękna. Wyobraźcie sobie, jak ona w C S dwa będzie wyglądała. Ale jest przepiękna. Ale w C S dwa dopiero będzie jak wyglądała. Dobra, lecimy dalej. Chromy, chromy otwórzmy. Ile mam? osiemdziesiąt cztery, to kupię sobie trzy. Mamy. Dwie na razie dostałem tylko. O, jest i trzecia. E, ta, sześćdziesiąt dwa mam, ty. To jeszcze nawet na jedną starczy. Dobra, otwórz pojemnik. Ojojoj, dobra, no już nieważne co zrobimy, to opening jest udany. Dobra, przecież te skrzynki są jakieś najlepsze. Te skrzynki są jakieś najlepsze. Fama z Jean, człowieku, to jest prawie czerwony skin znowu. Co tu się dzieje, człowieku? Te skrzynki są jakieś świetne. Ja nie mogę. Idź w lotka grać? Ja nie mogę. Dobra, dobra. Co teraz? Przeleciały fajny skin, a tu? No dobra, musiało nie oddać teraz. Już pięćset złotych dziesięć na plusie dzisiaj. Znaczy na plusie, no oddam te skrzynki, no to czterysta. No dobra, średnio, tak? Dobra, ile mam jeszcze? Otwórzmy te pryzmatu dwa, tylko ile ja mam? Na dwa mi starczy? Tak, na dwa mi starczy, prawie na trzy. Dobra, otwórzmy pryzmatu. Jeszcze taka M K z tego może wleci, co? Dawaj.
No. No, dawaj, teraz, przykok, znowu, dawaj znowu M K za pięćset złotych. Tym razem tą. Dobra. Chroma dwójki, za dwieście złotych jeszcze doładowałem, bo oddaję strasznie.
Dobra, jak trafisz kosę, to mi ją dajesz. Dobra?
Nie wiem, Fazer, przestań już z tym, proszę. Eee, dobra. Proszę, panie Gaben, oddaj coś dobrego teraz. Muzykę puszczę nawet jakąś fajną.
Dobra, dobra.
Ostatnią zawsze otwieraj.
No i dał, no i dał! No i dał! Ja nie mogę, dobra, idę to.
Kurde, nie, coś jest nie tak, to jest podkręcony drop masz.
Ale człowieku, te chroma dwa oddają.
Kamil ma podkręconego dropa.
dwadzieścia złotych.
Ale nie reaguj, kurwa, bo jak usłyszę szybciej, że kosę, to...
Dobra. Ej, znowu dodaję! Przecież to jest... Mogło być dużo gorzej, no.
Koran.
Znowu tą. Były lagi przez chwilę chyba, ale tak nic się nie dzieje.
No były, były.
Tak, tak, były, były.
Co by zrobił, gdyby chciał Karambit Lore? No z tej skrzynki by nie dostał Karambita Lore, bo z Chroma dwa nie wypada Lore.
Nie było jeszcze.
Yy, pięćset pięć elo, nie, nie, nie. O, kałaszek, spoko, taki nawet dla widza czy coś. Musi być kosa, zamknij, kosa, nie ma, aj. No nie, no już skończyło oddawać chyba, co? Nie no, nie, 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 nie skończyło. M dziewięć Marble Fade teraz wypada. Ile tych digli jeszcze wypadnie?
Digle dla widza.
Bez kitu.
Masz jeszcze kontrakt zrobić.
No dobra, już mam tyle tych y, shotgunów, że chyba kontrakt z tego mogę robić. No to damy tego T K i Scouta, bo Glock jest fajny. Uuu, ej, ładne to jest, to jest ładne. Dobra, otwórz pojemnik. Dobra, dobra. To niezły opening, ty. A myślisz, żeby sprzedać jedną A W P? Nie, dobra, tego to nie, to bez sensu będzie. Nie ma co, nie, nie po to kupiłem za tego, żeby sprzedać ją za sto sześćdziesiąt. Bardzo kusi. I taki dziesięć chroma otworzyć.
Nie, no i mu nie sprzedawaj.
Nie rób tego. To nie ryzykuję, nie piję szampana, no też coś w tym jest. No ale tą A W P mogę selnąć, no, no mogę selnąć tą A W P. Zleceń kupna za sto sześćdziesiąt dziewięć złotych sześćdziesiąt cztery. Zróbmy tak, żeby były emocje. Kupujący zapłaci tyle, dostanę sto czterdzieści siedem, spoko, okej. Ale równiutko, zobaczcie jak równiutko, widzicie jak równiutko? Pyk, pyk, pyk. Dobra, Fazer, który klucz na początek? Który klucz na początek, słuchaj, przyjacielu?
Drugi, drugi.
Dobra, drugi. O. A może zagram sobie Wingmana i będę co skrzynkę, co rundę jedną skrzynkę otwierał.
To jest dobry pomysł, bo jak wypadnie coś fajnego, to będą pisać.
To wszyscy będą widzieć. Dobra, zagram szybkiego rankeda po prostu.
No, no.
Nie, dobra, zaczyna się. Także na początek spotkania y, lecimy wróżbę. To jest wróżba. No co? Czyli spotkanie przegramy chyba po takiej wróżbie, tak mi się wydaje. Dawaj, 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 panie Gaben, proszę.
Nie no, jak totalnie nic nie wyleci powyżej dwudziestu złotych, będzie mi po prostu przykro. Dajemy piątą skrzynkę, piąty klucz, piąta skrzynka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Piąta skrzynka. Otwórz. Ja zamykam oczy totalnie. No jakieś gówno, bo słyszałem po dźwięku. Dobra, A K elitarny. X D. Kurwa! Jak mi się... Denerwuje mnie to. Nie no i streama wypierdala. trzysta pintów wam odpalonych. <laughs> Wiem. Pozdro od Play. Dzięki bardzo Ferrari za rajda. Piona dla ciebie się ma, żółwik dla ciebie się ma. tysiąc pięćset bitrate'u. Wypierdziela właśnie streama w tym momencie. Idziemy dalej, lecimy dalej. Ale gówno, dobra, nic. Jeszcze otwieram teraz naraz te skrzynki. Dobra, zamknij. O! Co jest? Co jest? Co? Nie, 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 nie.
Co się stało?
O kurwa!
O kurwa!
O kurwa!
O kurwa!
O kurde!
O kurwa!
O kurde! Ja cię... Otwórz mi to szybko.
Podać ci trade linka? Podać ci trade linka?
Człowieku. I ja nie mogę. O! Ja pierdzielę. O kurde.
Myślałem, że ty trolujesz, nie?
Nie. Oddało, oddało. I to M dziewięć. Pamiętasz, jak chciałem zainwestować w M dziewięć, albo Butterfly, albo Karambita. Ale to jest w ogóle najlepszy skin z tych gównianych, jaki mógł wypaść. Wy, wy, wypaść. Bo widzisz, jak to wygląda, to generalnie to ma rękę taką nienaruszoną, czyli wiecie, to u góry jest bardzo obsrane, ale, ale to na dole jest ręka taka, jaka jest, normalnie, nie? O, teraz widzicie. Dobra, to wy nie widzieliście ceny, no dwa, dwa tysiące pięćset złotych! Aha! <laughs> No to jeszcze lepiej. Wczoraj pan Gaben dał taką emeczkę, sześćset pięćdziesiąt złotych, elegancko. Teraz taka M dziewięć dwa i pół tysiąca, pięknie, pięknie, o to chodzi, o to chodzi. Patrz, też zaczęli skrzynki otwierać, nie? Jak zobaczyli, co wydropiłem. Tu jest. No jest. Jo, no nie, no piękna jest ta kost. Dobra, git, jeszcze ten skok zrobię. Dobra, złe źle tego.
A, bo on defuje. O, nie defuje. No kurczę, kto tak podjeżdża na blisko rampę? No sprytnie zagrał, nie ukrywam, ale nie spodziewałem się tego. Dobra, elegancko. O, G G. Ciek- No, no, jak mnie dostał taką skrzyneczkę, to bym zaraz się z nią rozprawił. Dobra, widzowie. Dziękuję wam za dzisiejszego streamka. Yy, zapraszam jutro. Standardowo streamy codziennie wieczorem od siedemnastej trzydzieści. Sobota, niedziela, jedenasta rano. To tyle.